Dzień dobry, dzień dobry. A zobaczmy tak naprawdę, jak to działa. Mówiliśmy sobie, że mamy trzy postaci funkcji kwadratowej. Y równa się ax kwadrat plus bx plus c. Tu oczywiście przypominamy, że a ma być współczynnikiem różnym od zera oraz a, b, c to muszą być liczby dowolne, liczby rzeczywiste. To mamy postać ogólną, mamy postać kanoniczną, czyli y równa się a x minus p w kwadracie plus q oraz jeżeli istnieje, czyli jeżeli delta jest większa od zera, zaraz sobie przypomnimy, co to jest, postać iloczynową, czyli y równa się a x minus x1 razy x minus x2. Tutaj oczywiście mamy wzory, czyli delta, czyli ten wyróżnik to jest b kwadrat minus 4ac, p, które mamy w postaci kanonicznej, oraz q są dane wzorami minus b przez 2a to jest p oraz minus delta, to jest ten wyróżnik, który mamy wcześniej, przez 4a to jest q oraz mamy x1 i x2, jeżeli istnieje postać iloczynowa, to jest minus b minus pierwiastek z delta przez 2a oraz minus b plus pierwiastek z delta przez 2. A tu ważne, x1 i x2 możemy to zamienić, oczywiście nie ma znaczenia, którym jest x1, który jest x2 w postaci iloczynowej, to wszystko jest symetryczne. Weźmy sobie konkretną funkcję, może w tym przypadku y równa się 2x kwadrat minus 10x plus 12. No i spróbujmy ją przedstawić w postaci, ona jest tutaj oczywiście dana w postaci iloczynowej, w postaci, przepraszam, ogólnej, przedstawię ją w postaci kanonicznej oraz w postaci iloczynowej. Spróbujmy coś takiego zrobić. Oczywiście w momencie, kiedy mamy postać kanoniczną i chcemy do ogólnej przekształcić, trzeba to po prostu wymnożyć. Iloczynowej podobnie, prawda? Czyli tu jak będziemy mieli za każdym razem te trzy postaci, między iloczynową i kanoniczną możemy przejść zawsze. Oczywiście jeżeli między, przepraszam, ogólną a kanoniczną możemy przejść zawsze. Iloczynowa, jeżeli istnieje, to między nimi także jesteśmy w stanie przechodzić. Chyba najważniejsze jest to przejście z ogólnej do kanonicznej i iloczynowej, jeżeli istnieje. Zobaczcie, tutaj mamy oczywiście tak, że a jest równe 2, b jest równe minus 10. Pamiętamy przy b, że ważny jest znak i c jest równe 12. Tyle mamy c. Zobaczcie, czyli wyróżnik delta jest równy, mamy tak, b kwadrat, czyli minus 10 do kwadratu, minus 4 razy a, czyli razy 2 i razy c, czyli razy 12. Więc mamy tutaj 100, odjąć, 4 razy 2 to jest 8, 8 razy 12 to jest 96, czyli mamy deltę równą 4. Ona jest dodatnia, zobaczcie, czyli postać iloczynowa będzie na pewno istniała. Ile wynosi p? P to będzie, zobaczcie, minus b, czyli minus b, czyli minus 10 przez 2a, czyli przez 4, czyli mamy tutaj, zobaczcie, dwa minusy się skasują, 10 czwartych, czyli 5 drugich, 2,5, no a q to będzie minus delta, czyli 4 przez 4a, czyli w tym przypadku, czyli 8, 4 razy 2, czyli 8, czyli mamy minus 1 drugą. Zobaczcie, czyli postać kanoniczna to będzie y równa się, i uwaga, tam jest a, czyli 2 razy x minus p, czyli minus 5 drugich do kwadratu, plus q, q jest ujemne, czyli będziemy mieli minus 1 drugą. I oczywiście gdybyśmy teraz to wymnożyli, podnieśli do kwadratu, poredukowali, dostalibyśmy po prostu tę postać Tę postać ogólną. Mamy kanoniczną, no to zobaczcie, ile wynosi x1 i x2. To mamy tak, minus b, czyli minus minus 10, minus pierwiastek z delta, czyli pierwiastek z 4 przez 2a, czyli od razu 4 mogę napisać, czyli mam tak 10 odjąć pierwiastek z 4 to jest 2 przez 4, czyli mam 8 przez 4, czyli 2, no i x2 to będzie w tym przypadku minus minus 10 plus pierwiastek z 4 przez 2a, czyli przez 4, czyli mam 10 plus 2 przez 4, czyli mam 12 na 4, czyli 3. Czyli zobaczcie, postać iloczynowa, ja ją tutaj wpiszę w lewym górnym rogu, w lewym dolnym rogu, przepraszam, to będzie a, czyli 2, x minus 2, x minus 3. Czyli mam tutaj także postać iloczynową. Tutaj akurat istnieją wszystkie trzy, no bo delta jest dodatnia, wynosi dokładnie 4. I znowu, gdybym wziął postać iloczynową, powymnażał to, dostanę postać ogólną. Gdybym wziął postać kanoniczną, powymnażał to, podniósł do kwadratu, dostanę postać ogólną. Oczywiście przejście między postacią kanoniczną a postacią ogólną także jest bez żadnego problemu możliwe, ale czasami niektórzy robią to przechodząc przez postać ogólną, ale tak naprawdę, zobaczcie, używając pewnych wzorów skróconego mnożenia jesteśmy w stanie między nimi także przejść. Popatrzcie na to, pomyślcie o tym, to takie bardzo standardowe zadanie. Tutaj oczywiście współczynniki zostały tak dobrane, żeby wszystko wyszło, żebyśmy nie mieli za dużo ułamków, tylko to 2,5 i minus 1 druga, ale żeby tu nie pojawiły się jakieś takie przepaskudne ułamki albo brzydkie pierwiastki, aczkolwiek to w konkretnych przykładach jak najbardziej może się też trafić. Dzięki, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!